Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej a i każdej liczby rzeczywistej b, zapiszmy a, b to są liczby rzeczywiste, prawdziwa jest nierówność. Mamy tutaj a plus b przez 2 do kwadratu mniejsze lub równe a kwadrat plus b kwadrat nad 2. Lewa strona naszej nierówności, zwróć uwagę, wzór skróconego mnożenia. Licznik do kwadratu to kwadrat sumy, czyli a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat nad mianownik do kwadratu 4. Mniejsze lub równe a kwadrat plus b kwadrat nad 2. Spróbujmy prawą stronę zapisać jako ułamek o mianowniku 4, żebyśmy mogli sobie te ułamki w jakiś sposób porównać. Nad 4 mniejsze lub równe rozszerzamy przez 2, czyli 2a kwadrat plus 2b kwadrat nad 4. Te ułamki, lewa strona jest mniejsza lub równa od prawej, wtedy i tylko wtedy, ponieważ mianowniki są takie same, gdy licznik z lewej strony będzie mniejszy lub równy od licznika prawej strony. Poprzenośmy na strony, uprośćmy wyrażenie. Otrzymamy a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat minus 2a kwadrat minus 2b kwadrat mniejsze lub równe 0. Redukujemy wyrazy podobne. Otrzymamy minus a kwadrat plus 2ab minus b kwadrat mniejsze lub równe 0. Obie strony pomnożymy przez minus 1. A kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Znak nierówności na drugą stronę. A cóż my tu mamy z lewej strony? To znowu wzór skróconego mnożenia. A minus b do kwadratu.
Sprawdźmy teraz, czy lewa strona kwadrat sumy dwóch dowolnych liczb jest większy lub równy 0. Oczywiście, że tak. Dwie dowolne liczby, ich różnica podniesiona do kwadratu jest albo zerem, albo jest liczbą dodatnią. Lewa strona większa lub równa 0, co należało udowodnić. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.